Rozdział pierwszy. Światła nad Ogonkowem. Miasteczko Ogonkowo zawsze było spokojnym zakątkiem. Króliki, lisy, jeże i inne zwierzęta żyły tu w harmonii. Ulice brukowane drobnymi kamyczkami prowadziły między przytulnymi domkami z dymiącymi kominami. Na rynku zawsze pachniało świeżym chlebem z piekarni pani Jeżowej i aromatyczną kawą serwowaną w kawiarni pani Kwak. Każdy znał każdego, a wieczorne rozmowy na ławeczkach pod latarniami były codziennością. Aż do tej pamiętnej nocy. Pani Jeżowa, energiczna i zawsze zabiegana, jak co noc wracała z piekarni, niosąc koszyk z ciepłym chlebem i bułkami. Szła wąską ścieżką wzdłuż strumyka, gdy nagle niebo nad nią rozjaśniło się migającym błękitno-zielonym światłem. Ależ co to? Zatrzymała się, unosząc głowę. Migające światła zawirowały, jakby tańczyły w górze, po czym zniknęły równie szybko, jak się pojawiły. Pani Jeżowa poczuła, jak po ciele przechodzi ją potwornie zimny dreszcz. Następnego ranka opowiedziała o tym zdarzeniu detektywowi Chrumpciokowi. Świnka detektyw znana była w całym Ogonkowie ze swojej przenikliwości i umiejętności rozwiązywania najtrudniejszych zagadek. Światła na niebie? Zapytał Chrumpciok, siedząc za swoim masywnym biurkiem. Może to tylko samolot, pani Jeżowo? A bo to ja samolotu nie potrafię odróżnić? Panie detektywie, samoloty nie wirują jak świetliki, obruszyła się Jeżowa. Coś dziwnego dzieje się nad naszym miasteczkiem. Powinien pan to sprawdzić. Chrumpciok uśmiechnął się pobłażliwie, ale zanotował relację w swoim notatniku. Na ten moment jednak nie było podstaw, by wszczynać jakiekolwiek śledztwo. Kilka dni później światła widziała także pani Zosia, wiewiórka, która prowadziła jeden ze straganów na rynku. Jej relacja była jeszcze bardziej niepokojąca. Byłam na spacerze z wnuczkami, gdy nagle zobaczyliśmy te migające światła. Były tak szybkie. Najpierw myślałam, że to jakieś sztuczne ognie, ale nie było żadnego huku. A potem światła zniknęły, jakby wciągnęło je niebo.
Opowieści zaczęły się mnożyć. Młody bóbr Janek zauważył światła nad rzeką, a lis Karol widział je podczas nocnej wyprawy po jagody. Wszyscy opisywali je jako wirujące, kolorowe błyski, które pojawiały się znikąd i równie szybko znikały w ciszy. Panie detektywie, to nie jest normalne, powiedział bóbr Janek, zjawiając się w biurze Chrumpcioka. Ktoś powinien coś z tym zrobić. Sytuacja stała się naprawdę poważna, gdy pewnej nocy zajączek Franek wpadł zdyszany do biura detektywa. Panie Chrumpciok, to mnie goniło! Wykrzyknął Franek, trzęsąc się ze strachu. Jego białe futerko było zabrudzone, a na czole widniało małe zadrapanie. Spokojnie, Franek, usiądź i opowiedz wszystko od początku, powiedział Chrumpciok, podając mu szklankę wody. Zajączek usiadł i opowiedział swoją historię. Wracał późnym wieczorem przez las, gdy zauważył migające światło. Najpierw myślał, że to tylko odbicie księżyca, ale potem światło zaczęło się poruszać i podążać za nim. Poczułem, że coś jest bardzo nie w porządku. Zacząłem biec, ale to światło było coraz bliżej. A potem Franek przełknął ślinę. Potknąłem się o korzeń, upadłem i poczułem, jak coś mnie dotyka. To było jak zimny powiew wiatru, ale czułem, że coś tam jest. Chrumpciok spojrzał na zajączka z troską, ale także z narastającym niepokojem. To, co wcześniej wydawało mu się błahostką, zaczynało wyglądać na poważny problem. Wieść o opowieści Franka rozeszła się lotem błyskawicy. Wkrótce na rynku pojawiły się plotki o kosmitach, którzy mieli przybyć, by porwać mieszkańców Ogonkowa. Rodzina kretów zamknęła się w swoich norach, a rodzina wiewiórek zaczęła zbierać zapasy, planując ucieczkę do sąsiedniego miasteczka. W kawiarni pani Kwak rozmowy toczyły się wyłącznie wokół dziwnych zjawisk. To na pewno kosmici, mówił z przekonaniem lis Karol. Słyszałem, że potrafią zabierać zwierzęta na swoje statki i robić na nich eksperymenty. A może to duchy, dodała myszka Klara. Moja babcia mówiła, że światła w lesie to znak, że duchy są niespokojne. Chrumpciok, przechodząc obok kawiarni, przystanął i westchnął. Chaos zaczął wymykać się spod kontroli. Musiał działać, zanim Ogonkowo całkowicie opustoszeje. Tego samego wieczoru detektyw zwołał mieszkańców na rynku. Wspiął się na skrzynię i przemówił donośnym głosem.
Drodzy mieszkańcy, wiem, że wszyscy jesteście zaniepokojeni tym, co się dzieje. Obiecuję, że zajmę się tą sprawą, ale proszę was o spokój. Nie możemy podejmować decyzji pod wpływem strachu. Zostańcie na razie w swoich domach i nie opuszczajcie miasteczka, bo wprowadzacie chaos. Ale co to może być, panie Chrumpciok? Zawołała myszka Klara. Przecież światła nie pojawiają się bez powodu. One czegoś od nas chcą. Tego jeszcze nie wiem, przyznał detektyw. Ale dowiem się, co stoi za tymi zjawiskami. Obiecuję. Mieszkańcy przytaknęli, choć niektórzy nadal wyglądali na przestraszonych. Chrumpciok wrócił do swojego biura i zaczął planować. Jeśli chcę rozwikłać tę zagadkę, muszę działać szybko, powiedział do siebie. Czas ruszyć na nocny patrol i przyjrzeć się tym światłom z bliska. Tego wieczoru Chrumpciok po raz pierwszy od dawna poczuł, że czeka go naprawdę poważne wyzwanie. Rozdział drugi. Nocny trop. Chrumpciok, choć znany z racjonalnego podejścia i chłodnego umysłu, nie mógł zignorować narastającego strachu wśród mieszkańców Ogonkowa. Postanowił działać, choć nie do końca wierzył w historię o latającym obiekcie. Wiedział, że aby rozwiązać zagadkę, musi zobaczyć światła na własne oczy. Pierwszą noc spędził na dokładnym patrolowaniu miasteczka. Wziął ze sobą latarkę, termos z herbatą z miodem, lornetkę oraz swoje ulubione okulary detektywistyczne z przyciemnianymi szkłami. Poruszał się na rowerze, który cicho sunął po brukowanych uliczkach. Chrumpciok wybrał kluczowe punkty do obserwacji: wieżę zegarową, skraj parku oraz most nad rzeką Świntyną, gdzie wcześniej widziano światła. Przez kilka godzin obserwował nocne niebo, wytężając wzrok. Gwiazdy migotały spokojnie, a księżyc w pełni oświetlał miasteczko. Nic się jednak nie działo. Może rzeczywiście to tylko wybujała wyobraźnia mieszkańców. Mruknął do siebie, biorąc łyk herbaty. Ale intuicja podpowiadała mu, by się nie poddawać. Kolejnej nocy Chrumpciok postanowił przyjąć inną taktykę. Wspiął się na wzgórze za młynem, skąd roztaczał się doskonały widok na całą okolicę. Zabrawszy ze sobą koc i notatnik, rozłożył się w cieniu starego dębu. W notatniku starannie zapisywał każdą obserwację.
Godzina 22:45. Brak widocznych zjawisk. Wiatr wschodni. Godzina 23:30. Mieszkańcy w większości śpią. Cisza. 15 minut po północy. W okolicy mostu coś delikatnie mignęło, ale mogło to być odbicie światła w wodzie. Mimo długiego czuwania światła znów się nie pojawiły. Detektyw wrócił do biura nad ranem, nieco zrezygnowany, ale nadal zdeterminowany, by odkryć prawdę. Trzeciej nocy, tuż po północy, wydarzyło się coś, co zmieniło tok śledztwa. Chrumpciok, stojąc przy moście nad rzeką, zauważył nagle jasny, migoczący obiekt na niebie. Światło było inne niż wszystko, co dotąd widział. Pulsowało delikatnie, zmieniając kolory od błękitu, przez fiolet, aż po zieleń. Detektyw wpatrywał się w nie z fascynacją i lekkim niepokojem. W końcu, wyszeptał, wyciągając lornetkę. Obiekt poruszał się powoli, niemal leniwie, a następnie przyspieszył i skierował się w stronę lasu za miasteczkiem. Chrumpciok wsiadł na rower i ruszył za światłem, starając się nie stracić go z oczu. Światło prowadziło go coraz głębiej w gęstwinę. Las był cichy, jedynie szelest liści pod kołami i sporadyczne odgłosy nocnych zwierząt przypominały mu, że nie jest sam. Dokąd mnie prowadzisz? Mruknął pod nosem, zerkając na oddalające się światło. Niestety, gdy dotarł na niewielką polanę, obiekt nagle zniknął w gęstwinie drzew. Chrumpciok zatrzymał rower i rozejrzał się wokół. Mrok zdawał się pochłaniać wszystko. Próbował znaleźć jakiekolwiek ślady, ale na ziemi były jedynie liście i drobne gałązki. Widoczność jest tragiczna, powiedział cicho. Wiedział, że dalsze poszukiwania tej nocy są bezcelowe. Muszę wrócić tutaj rano. Następne noce Chrumpciok spędził, czatując w lesie. Postanowił przygotować się lepiej. Zabierał ze sobą więcej sprzętu. Notes, noktowizor oraz niewielką kamerę, którą zamocował na drzewie w miejscu, gdzie ostatnio widział światło. Każdą noc spędzał w różnych miejscach lasu, próbując ustalić trasę, którą poruszał się tajemniczy obiekt. Czwartej nocy o godzinie 1:30 światło pojawiło się ponownie.
Tym razem detektyw zobaczył, jak migoczący obiekt powoli ląduje na polanie w centrum lasu. Serce Chrumpcioka zaczęło bić szybciej, gdy obserwował zdarzenie zza pnia starego dębu. To niemożliwe, szeptał, próbując uspokoić oddech. Światło zdawało się unosić kilka metrów nad ziemią, emitując delikatny, pulsujący blask. Wydawało cichy dźwięk, przypominający brzęczenie pszczół. Chrumpciok czuł, jak jego pewność siebie zaczyna słabnąć. Co, jeśli to naprawdę UFO? Co, jeśli właśnie lądują w naszym lesie? Pomyślał, przypominając sobie historię mieszkańców. Wizja spotkania z istotami z innej planety zaczęła go przerażać. Przytulił się mocniej do pnia drzewa, starając się nie zdradzić swojej obecności. W głowie kłębiły mu się sprzeczne myśli. Czy powinien podejść bliżej i odkryć prawdę? Czy może wrócić do miasteczka i porzucić tę zagadkę? Chrumpciok poczuł się zagubiony. Z jednej strony chciał rozwikłać tajemnicę dla dobra mieszkańców Ogonkowa, z drugiej zaś zaczął wątpić, czy ma do czynienia z czymś, co jest w stanie zrozumieć. Siedząc w ciemności, detektyw wahał się, co robić dalej. Rozdział trzeci. Latająca zagadka. Chrumpciok, choć wciąż przerażony i pełen wątpliwości, nie zamierzał się poddać. Jego detektywistyczny instynkt podpowiadał mu, że zagadka latającego światła musi mieć racjonalne wyjaśnienie, a jego obowiązkiem jest rozwiać obawy mieszkańców Ogonkowa. Tej nocy z sercem bijącym jak oszalałe zebrał całą swoją odwagę i postanowił zbliżyć się do tajemniczego obiektu. Schowany za drzewami, Chrumpciok obserwował pulsujące światło na polanie. Po kilku minutach zebrał się w sobie i ruszył w jego stronę, ostrożnie stawiając kopytka na miękkim mchu. Światło nie poruszało się, wydawało się spokojne, choć nadal tajemnicze. Gdy detektyw zbliżył się na odległość kilku metrów, zauważył, że obiekt wcale nie przypominał wielkiego statku kosmicznego. Była to raczej grupa małych, migoczących urządzeń, które unosiły się w powietrzu, wydając cichy dźwięk. Chrumpciok zmrużył oczy, przyglądając się uważnie. Każde z nich miało zamontowane kolorowe światła oraz niewielką kamerę. Co to wszystko ma znaczyć? Zapytał sam siebie.
Nagle zza pobliskiego krzaka wychyliła się postać. Młody borsuk w dużych okularach i z zestawem narzędzi przy pasku. Chrumpciok momentalnie poczuł ulgę, że nie zobaczył prawdziwych kosmitów. Hej! Zawołał detektyw, podchodząc bliżej. Możesz mi wyjaśnić, co tutaj robisz i co to wszystko ma znaczyć? Borsuk podskoczył z zaskoczenia, ale szybko się uspokoił, widząc świnkę detektywa. Ojej, przepraszam. Nie wiedziałem, że ktoś tutaj jest, powiedział młodzieniec z zakłopotaniem, drapiąc się po głowie. Nazywam się Benek. Testuję swoje nowe drony. Chrumpciok uniósł brew, patrząc na borsuka. Dro co? Zapytał ze zdziwieniem. Drony, panie detektywie! Takie bezzałogowe statki powietrzne, które mogą poruszać się zdalnie i autonomicznie, odparł z zachwytem wynalazca. Nie myślałem, że mogą one kogoś wystraszyć. Wystraszyć? Benku, całe miasteczko jest w panice. Mieszkańcy myślą, że to jakieś latające UFO. Kilka osób nawet opuściło Ogonkowo, bojąc się porwania przez kosmitów. Benek szeroko otworzył oczy. O nie! Nie miałem pojęcia, że moje eksperymenty wywołują takie zamieszanie. Chciałem tylko przetestować nowy system sterowania i zasięg kamer. Pracuję nad tym projektem od miesięcy. Chrumpciok pokiwał głową, rozumiejąc już całą sytuację. Młody wynalazca nie miał złych intencji, ale brak komunikacji spowodował chaos w miasteczku. Po krótkiej rozmowie detektyw zaproponował Benkowi plan naprawczy. Musimy to wyjaśnić mieszkańcom. Jeśli wyjdziemy razem i wszystko wytłumaczymy, jestem pewien, że wybaczą. Najważniejsze, żeby ludzie zrozumieli, że to nie było nic groźnego, powiedział Chrumpciok. Masz rację, zgodził się Benek. Mam też pewien pomysł, jak moglibyśmy to zrobić. Borsuk zasugerował, by wykorzystać drony, by przeprosić mieszkańców. Zaprogramował jedno z urządzeń, by poleciało nad rynek Ogonkowa i odtworzyło wiadomość przez głośnik. Mieszkańcy Ogonkowa! Rozległ się głos Chrumpcioka następnego dnia z głośnika drona. Wasze obawy były uzasadnione, ale mamy dobre wieści. Tajemnicze światła to nie UFO, tylko wynalazek młodego borsuka Benka. Nazwał je dronem. Przeprasza on za zamieszanie i zapewnia, że nie chciał nikogo przestraszyć. Ludzie zaczęli wychodzić z domów i zbierać się na rynku. Benek, choć wyraźnie zdenerwowany, opowiedział o swoich dronach i pokazał, jak działają.
Początkowo mieszkańcy byli sceptyczni, ale kiedy zobaczyli Benka w akcji i zrozumieli, że chodziło tylko o naukowe eksperymenty mające poprawić jakość życia, zaczęli się uśmiechać. Kilka dni później w Ogonkowie wszystko wróciło do normy. Benek został zaproszony do szkoły, by opowiedzieć dzieciom o swoich wynalazkach, a Chrumpciok po raz kolejny stał się bohaterem, który rozwikłał jeszcze jedną zagadkę. Jak zwykle niezawodny, Chrumpcioku, powiedziała pani Suseł z piekarni, wręczając mu ulubioną drożdżówkę z makiem. Detektyw uśmiechnął się, ale zanim odszedł, zwrócił się do zgromadzonych mieszkańców. Pamiętajcie, moi drodzy, że nie wszystko, co wydaje się dziwne i przerażające, jest takie w rzeczywistości. Zamiast się bać, warto spróbować zrozumieć, co naprawdę się dzieje. Dialog i otwartość to klucz do rozwiązania nawet najtrudniejszych problemów. Wszyscy zaczęli bić brawo, a Benek poczuł, jak wielki ciężar spadł mu z serca. Chrumpciok, syty i zadowolony, wrócił do swojej agencji detektywistycznej, już gotowy na kolejne wyzwania. W końcu w Ogonkowie zawsze coś się dzieje, a on jest od tego, by rozwikłać każdą zagadkę.